Dziś porozmawiamy o temacie, który na pierwszy rzut oka w ogóle nie wydaje się giełdowy, ale jak się w to zagłębić, to rzeczywiście z giełdą ma bardzo dużo wspólnego i podam Ci moje konkretne sposoby na rozwiązanie pewnych problemów, o których dzisiaj powiemy. Daj znać, czy Ty uważasz, że tego typu odcinki też powinny pojawiać się na tym kanale, czyli nie tak w oczywisty sposób giełdowy, ale jednak dosyć mocno powiązane. Też od czasu do czasu nie będę patrzył na Ciebie, tylko tutaj na swój ekran komputera, ze względu na to, że mam taką listę wypisaną tego, o czym chcę dzisiaj powiedzieć i nie chcę tutaj niczego pominąć. Pytanie, co jest tematem dzisiejszego odcinka? Tematem dzisiejszego odcinka jest książka i wielokrotnie już omawialiśmy różnego rodzaju pozycje, jeżeli chodzi o inwestowanie. Czytaliśmy chociażby książki Phila Towna, chyba Petera Lyncha też czytaliśmy książki, także tutaj tego typu tematy się pojawiały, ale dzisiaj nie powiemy o książce stricte giełdowej. Prawdopodobnie ten odcinek będzie dosyć krótki, ale myślę, że mimo tego, że to nie jest książka stricte giełdowa, to jednak z giełdą ma naprawdę bardzo dużo wspólnego i tak naprawdę temat nie tyczy się wyłącznie giełdy, ale skoro jest to kanał inwestycyjny, no to na tym się my dzisiaj głównie skupimy. No i jeżeli chodzi o nawyki, bo o tym chcę dzisiaj powiedzieć, ja nie chcę zgrywać rolę jakiegoś coacha, kogoś, kto tam będzie ci mówił, że masz zostać zwycięzcą i tak dalej, tylko przeczytałem kilka książek o nawykach właśnie odnośnie inwestowania, wprowadziłem pewne rzeczy i niektóre działają, niektóre nie. Dzisiaj się podzielę z tym, co u mnie działa i co możesz też usprawnić u siebie właśnie w tej nauce inwestowania. I jeżeli chodzi o książki, które czytałem, to przyznam, że było ich kilka. Była chociażby na przykład Siła nawyku, myślę, że dosyć interesująca książka, Praca głęboka, książka Cala Newporta, która też jest, myślę, że ciekawa, 4-godzinny tydzień pracy, myślę, że wiele osób zna. Metoda czarnej skrzynki, która też po części jest książką o nawykach, która też jest ciekawa, ale zdecydowanie dla mnie osobiście numerem jeden właśnie w tym temacie jest książka Jamesa Cleara Atomowe nawyki. Atomowe nawyki. I tutaj ten temat nie jest przypadkowy, bo James Clear wychodzi z takiego założenia, że tak naprawdę bardzo ciężko jest coś tak mocno zmienić. Zauważmy, my bardzo często chcemy się zmieniać w ciągu jednego dnia, czyli idziemy spać i myślimy, co to my jutro nie zrobimy. Rano wstajemy, okazuje się, że no jednak tak do końca nie jest. I to jest ten problem. Nawet kiedy czegoś się trzymamy, czasem tak jest, że się czegoś trzymamy tydzień czy dwa, to po 3-4 tygodniach jest tutaj dosyć duży właśnie problem z tym, żeby dalej w tym rygorze wytrzymać. I James Clear właśnie w książce swojej Atomowe nawyki, drobne zmiany, niezwykłe efekty, i ten podtytuł też jest, myślę, że bardzo, bardzo znaczący, mówi nam o tym, w jaki sposób właśnie te nawyki podtrzymywać i my dzisiaj się tym zajmiemy, ale od tej strony giełdowej, no bo jak mówiłem, kanał o inwestowaniu, więc warto o inwestowaniu sobie powiedzieć. Powiem Wam dokładnie, co ja z tej książki wprowadziłem u siebie odnośnie inwestowania i czy to u mnie zadziałało.
Podzielę się głównie tymi rzeczami, które właśnie zadziałały. A jeżeli chodzi jeszcze o takie sprawy organizacyjne, to jeszcze przedstawmy partnera dzisiejszego odcinka, a jest nim firma XTB, w której ja osobiście mam swoje konto od lat i nigdy żadnych problemów z nimi nie miałem. Głównie myślę, że taką dużą przewagą XTB jest to, że jeżeli inwestujemy do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro, to prowizja za akcje i ETF-y wynosi 0%, 0, czyli gratis, to moim zdaniem uczciwa cena. I jeżeli chodzi o tę książkę Jamesa Cleara Atomowe nawyki, ten film nie jest jakiś sponsorowany przez tę książkę, po prostu uważam, że jest naprawdę, naprawdę interesująca. Ona kosztuje coś koło 30 zł, więc myślę, że warto wydać pieniądze, które tak naprawdę wydajemy na jeden obiad na mieście, po to, żeby zobaczyć tę interesującą książkę. A jeszcze, jeżeli jesteś Januszem, tak jak ja, to można jeszcze taniej tutaj coś podziałać. Otóż jest taki sposób na totalnego Janusza, tylko nie mówcie, że ja wam to mówiłem, no bo wtedy wyjdzie, że ja też jestem Januszem, a w niektórych kręgach jeszcze powiedzmy jakoś jestem poważany. Można przyjanuszować, no bo pamiętajmy o tym, że są różnego rodzaju aplikacje do tego, żeby przeglądać czy to e-booki, czy audiobooki. Jest chociażby BoomBit, jest Legimi, jest Empik Go. I pamiętajcie, że James Clear, Atomowe nawyki to jest dosyć popularna książka, więc podejrzewam, że tam one też są. I pamiętajcie o tym, że jeżeli na przykład chcemy się zarejestrować na taki BookBeat czy na Empik Go, to zazwyczaj tam jest tak, że te pierwsze 7 albo 15 dni, czasem nawet 30, jak są różne promocje, jest za darmo. Więc po prostu można się tam zarejestrować, przeczytać tę książkę albo przesłuchać tej książki, wyciągnąć jakieś wnioski i później zamknąć konto i za darmożkę właśnie mieć taką satysfakcję. Oczywiście, jeżeli już tak robisz, to polecałbym wykorzystać maksymalnie ten czas, czyli jeżeli jest te 15 dni, to możesz maksymalnie wykorzystać właśnie te 15 dni, dopiero po 15 dniach darmowych zamknąć to konto. To jest taki sposób na Janusza. No oczywiście przyznam się, że też tak kiedyś zrobiłem. Pamiętam, byłem chyba w kinie i tam był jakiś taki kupon właśnie na BookBeat, że 30 dni miałem za darmo, a nie 7 czy 15, jak jest standardowo, także też warto poszukać takich zniżek i na Janusza za darmożkę też można tej książki posłuchać, ale osobiście, czy przeczytać, ale osobiście polecam też kupić, jak mówię, około 30 zł, więc myślę, że absolutnie nie jest tutaj żadnym problemem, żeby wydać te pieniądze. Biorąc pod uwagę to, o czym jest tak naprawdę ta książka, to ona jest o nawykach i tutaj myślę, że nie ma absolutnie żadnego zaskoczenia, ale ona jest w dosyć specyficzny sposób właśnie napisana o tych nawykach. Dzisiaj powiemy sobie o tych nawykach giełdowych i jeżeli chodzi o jakieś takie Wprowadzanie nowych nawyków, no to to jest bardzo trudne. Dużo łatwiej jest zamienić jakiś jeden nawyk na jakiś inny, jakiś drugi. I tutaj skupimy się dzisiaj głównie na tym, w jaki sposób uczyć się inwestowania. No każdy z nas, jeżeli jesteśmy inwestorami, a podejrzewam, że jesteś, skoro oglądasz ten kanał, no to każdy z nas tak naprawdę powinien czy to coś od czasu do czasu przeczytać, w sensie jakąś książkę, czy jakiś artykuł, czy nawet jakiś film na YouTubie, chociaż myślę, że tutaj to czytanie książek jest dużo, dużo lepsze. Ja wiem, że teoretycznie powinienem mówić, że oglądanie filmów na YouTubie jest zdecydowanie najlepsze, ale pamiętajcie o tym, że biorąc pod uwagę tak naprawdę naukę inwestowania, powinniśmy też dywersyfikować tę wiedzę, czyli z różnych elementów, z różnych źródeł właśnie brać tę wiedzę i książki też myślę, że są naprawdę bardzo interesującą stroną, jeżeli chodzi o naukę inwestowania. Bardzo często pisali to ludzie, którzy rzeczywiście osiągnęli sukces, możemy to zmierzyć, możemy to zbadać, możemy zobaczyć ich wyniki finansowe, więc tutaj warto właśnie tego typu nawyki wprowadzać. No ale jeżeli ktoś nie ma nawyku tego, żeby czytać, no to bardzo często jest tak, że myślimy, dobra, to od jutra weźmiemy się za to czytanie i przeczytamy całą książkę, co oczywiście nam w życiu nie wyjdzie, to znaczy jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że nam wyjdzie, ale można albo zastąpić jakiś nawyk, albo zrobić taki myk, o którym właśnie pisze tutaj bardzo często James Clear, o tym, żeby dostosować nawyk do drugiego nawyku. O co mi tutaj chodzi? Każdy z nas ma pewne nawyki, tak? Jeżeli na przykład, nie wiem, wstajesz, wyłączasz budzik, idziesz umyć zęby, idziesz zjeść i robisz to totalnie automatycznie. W ogóle o tym nie myślisz. Tak samo jak na przykład z jazdą samochodem. Kiedyś jak zaczynaliśmy jeździć samochodem, to tak myśleliśmy, tutaj gaz, sprzęgło, tu jeszcze jakiś hamulec, tu jeszcze jakiś kierunkowskaz, jak to wszystko ogarnąć. A teraz jak jedziesz, tak naprawdę kiedy redukujesz bieg, nawet nie myślisz o tym, po prostu automatycznie sprzęgło i automatycznie skrzynia biegów. Nawet jak to mówię, to automatycznie moja noga tak troszeczkę poszła w dół i ręka jakbym właśnie przestawiał biegi. Dlatego, że to jest dla nas już totalny automatyzm i każdy z nas takie automatyzmy ma. Warto, według Jamesa Cleara, i to jest coś, co u mnie się właśnie bardzo dobrze sprawdza, połączyć te nawyki, które już w tym momencie mamy, z nowymi nawykami, które chcemy właśnie wprowadzić. I odnośnie inwestowania, bo kiedy słyszę jakieś filmy właśnie mówiące o tej książce, to zazwyczaj odnoszą się chociażby do ćwiczeń, to jest myślę, że taką oczywistą analogią, ale my tutaj porozmawiamy o inwestowaniu, więc odnośnie inwestowania, ja u siebie wprowadziłem coś takiego i to u mnie rzeczywiście działa, że jeżeli mam jakiś nawyk, a moim nawykiem, myślę, że jak zdecydowanej większości ludzi nawykiem jest jedzenie obiadu. Każdy z nas je obiad mniej więcej o tej samej porze. Tutaj jest różnie, I niektórzy ludzie uważają, że warto wprowadzić sobie nawyk o jakiejś stałej godzinie. Rzeczywiście jest to fajny myk, ale u mnie nie do końca się sprawdzał, bo ja sobie robiłem tak, że na przykład o 15 mam poczytać książkę o inwestowaniu, dawałem budzik na godzinę 15, ale bardzo często jeszcze coś robiłem o tej 15, no i to był dosyć duży problem, ale wprowadziłem drugą rzecz, która już mi się w 100% bardzo fajnie sprawdziła i do dzisiaj mi się sprawdza. Ja jem obiad, tak jak każda pewnie osoba je obiad. I teraz moim nawykiem jest to, że jem obiad. I teraz wprowadziłem nawyk, że po zjedzeniu obiadu przeczytam 15 stron książki. Na początek to było 15, teraz jest 50, chociaż prawda jest taka, że teraz no naprawdę różnie to wygląda, te 50 to jest absolutne minimum. Nie czytam codziennie, ale 5 dni w tygodniu, w weekend sobie zazwyczaj robię przerwę zazwyczaj, no bo czasem też jakaś książka wpadnie, ale tutaj te 5 dni w tygodniu po obiedzie rzeczywiście jest. I James Clear mówi o tym, że właśnie kiedy mamy jakiś nawyk, przypnijmy do niego drugi nawyk. Zamiast robić coś od nowa, od początku, po prostu przypnijmy do tego, co już mamy, jakiś drugi nawyk i to rzeczywiście może nam wyjść. No i teraz ja mam taki nawyk, że jeżeli zjem obiad, to po obiedzie czytam książkę, w tym momencie minimum 50 stron, ale naprawdę zacznij od 15. Wystarczy, że zaczniesz po obiedzie, przeczytam minimum 15 stron. I wtedy już kiedy zjesz obiad, od razu będziesz wiedział, że musisz to zrobić. W jaki sposób będziesz wiedział? No najlepiej jest sobie oczywiście zapisać po prostu na kartce. I teraz, jeżeli zazwyczaj po obiedzie, tu już każdy z nas ma troszeczkę to inaczej, ale zazwyczaj, jeżeli po obiedzie idziesz na komputer i nie wiem, grasz w grę, czy oglądasz jakiś serial, czy robisz cokolwiek, idziesz na social media, to warto, żebyś kartkę z tym napisem, że po obiedzie czytam książkę, miał właśnie w tym pokoju, w którym idziesz na ten komputer, czy właśnie idziesz poprzeglądać social media, żeby od razu to cię kuło w oczy. Zresztą tak naprawdę można to wprowadzać dalej, to znaczy jeżeli ma być rzeczywiście ta książka po obiedzie, to warto, żeby ona była widoczna. James Clear tam w tej swojej książce mówi o tym na przykładzie właśnie ćwiczeń, gdzie tutaj skupia się na tym, że jeżeli chcemy rano iść pobiegać, to stwórzmy sobie takie środowisko, które będzie nam pomagało właśnie pójść biegać, czyli wieczorem już o to zadbajmy. Wyciągnijmy buty do biegania, wyciągnijmy strój do biegania i dajmy je na krzesło, żebyśmy pierwsze co zrobili, to zobaczyli ten strój. Jeżeli pierwsze co chcemy napić się wody, to wieczorem już nalejmy sobie tę wodę do szklanki i ustawmy koło łóżka, żeby pierwsze co zrobić, to zobaczyć właśnie tę szklankę wody. Stwórzmy sobie odpowiednie środowisko. Jeżeli masz problem, taki jak ja miałem kiedyś dosyć duży problem z tym, że kiedy budziłem się, to włączałem drzemkę, później drugą drzemkę, trzecią, piątą, 15 i rzeczywiście to też był pewien problem. Rozwiązałem to bardzo, bardzo prosto. Po prostu teraz telefon nie mam koło łóżka, tylko mam tak jakieś 1,5 metra dalej na szafce i żeby wyłączyć ten budzik, muszę po prostu wstać. Fizycznie muszę wstać i to rzeczywiście rozwiązało ten problem. Dostosowałem otoczenie do nawyku, jaki chcę wprowadzić. I dokładnie jest tak samo z inwestycjami. Jeżeli chcesz właśnie nauczyć się tego systematycznego czytania książek, na przykład właśnie odnośnie inwestowania, tej nauki inwestowania, no to musisz dokładnie zaplanować, kiedy to zrobisz, gdzie to zrobisz, kiedy tutaj akurat powiedzieliśmy po obiedzie, gdzie to zrobisz, no to na przykład poczytam książkę, poczytam te 15 stron w salonie i mam dokładnie w tym salonie na przykład książka, albo ewentualnie na początek może być ta książka tam, gdzie zazwyczaj idziesz, tak? Czyli jeżeli idziesz właśnie na komputer, to postaw sobie tę książkę obok i właśnie ten napis, że tę kartkę z tym napisem, że chcesz poczytać właśnie po obiedzie, żebyś dostosował jak najmocniej otoczenie do tego tutaj, o czym chcesz wprowadzić nawyk. Więc patrząc na to z tej perspektywy, po pierwsze określ dokładnie, gdzie będziesz robił dany nawyk, w naszym przypadku, gdzie będziesz czytał, kiedy, czyli u nas na przykład po obiedzie i jak długo, bo to też jest bardzo istotne. Kiedy będziemy mieli ten lepszy dzień, no to będzie łatwe nam przebić te oczekiwania, ale jeżeli będziemy mieli gorszy dzień, a każdy z nas ma gorsze dni, no to wtedy będzie tutaj bardzo ciężko i stwierdzimy, dobra, to przeczytam dwa zdania i to już jest przeczytanie książki, no bo taka jest prawda, to już znaczy, że czytałem tę książkę, więc warto, żebyś sobie wyznaczył to minimum. I to minimum naprawdę nie ma być jakieś duże, to nie ma być jakieś wygórowane. Jeżeli w tym momencie w ogóle nie czytasz książek, no to warto, żeby na początku to było 10, 15 stron, żeby to cię od razu nie przytłoczyło, bo jeżeli będziesz wprowadzał takie bardzo potężne zmiany, to to cię w pewnym momencie może przytoczyć i tutaj przytłoczyć. I tutaj jeżeli chodzi o te atomowe nawyki Jamesa Cleara, no to jednak on mówi właśnie o tym, o czym mówi podtytuł: drobne zmiany, niezwykłe efekty, czyli żeby troszeczkę się zmienić. To nie chodzi o to, żeby zmienić absolutnie wszystko. Oczywiście to, o czym tutaj mówię, może być implementowane do różnego rodzaju innych zachowań, chociażby jeżeli chodzi o pracę. Ja mam tak, że mam osobny laptop, ten, który w tym momencie jest przede mną, to jest laptop, który służy mi wyłącznie do pracy. Najlepiej jest tak, jeżeli masz osobny pokój do pracy, a osobny pokój do na przykład spania, do tego jakiś tam pokój rozrywki i inne tego typu miejsca, masz wszystko osobne, ale wiem, że wielu z Was na przykład nie może, to warto właśnie mieć osobny laptop do pracy i ewentualnie osobny laptop do rozrywki. Ja przyznam, że na tym laptopie, który w tym momencie jest odpalony, nie mam nic zainstalowane, jakiejś, nie wiem, gier, no w gry w ogóle nie gram, ale nie mam żadnych absolutnie programów poinstalowanych. Mam tylko rzeczy, które wynikają mi z pracy. Też jeżeli chodzi o moje zakładki, te, które mi się pokazują na początku, to są wyłącznie rzeczy, które ja wykorzystuję do pracy. I można na przykład albo mieć drugiego laptopa, albo można zrobić tak jak ja, ja nie mam drugiego laptopa, tylko ja mam smartfona i ten smartfon służy mi wyłącznie do rozrywki. Ja nic z pracy na nim nie robię. No chyba że ktoś zadzwoni oczywiście i ma jakiś, nie wiem, interes, no to wtedy tak, ale biorąc pod uwagę ten smartfon, on jest mi potrzebny wyłącznie do rozrywki, nic z pracy na nim nie robię, ale z kolei przy tym laptopie nie robię nic, jeżeli chodzi o rozrywkę, wyłącznie pracę i to mi się rzeczywiście bardzo mocno sprawdza, bo przygotowałem sobie otoczenie do tego, żeby właśnie tutaj pracować, dzięki temu też nie ociągam się z tą pracą. To już trochę taka dygresja, jakby odbiegając od tematu inwestowania. Ja wiem, że wiele osób stwierdzi zaraz, że czekaj, czekaj, ale gdzie mam serial oglądać, skoro tego laptopa ty na przykład nie masz, to gdzie oglądasz serial? No to tutaj takie info z mojego życia, teraz zachowuję się trochę jak taka typowa instagramerka i mówię jakieś informacje z mojego życia, ale biorąc pod uwagę mnie, ja w ogóle nie oglądam seriali i w ogóle praktycznie nie oglądam filmów. Znaczy, jeżeli chcę zobaczyć jakiś film, to idę do kina. Ostatnio byłem chyba na Batmanie z rok temu. Ogólnie w ogóle mnie to nie kręci. Nie wiem, napisz mi w komentarzu, czy na przykład ty też nie oglądasz seriali i filmów. Ja osobiście po prostu tego nie lubię. Gdybym lubił, no to pewnie bym sobie kupił drugiego laptopa, ale biorąc pod uwagę to, że chciałbym na nim na przykład właśnie oglądać wyłącznie filmy, no to też nie musiałby być to laptop za 2 czy 3 tysiące, taki naprawdę na jakimś outlecie, czy używany za 1000 zł spokojnie też mógłby być, a naprawdę to bardzo fajnie organizuje pracę, kiedy mam osobny sprzęt do pracy i osobny sprzęt do rozrywki. To jest na pewno bardzo duży, bardzo duży plus. No i jeżeli chodzi właśnie o te nawyki, warto je wprowadzać bezinwazyjnie, tak? Jak mówiliśmy, powiedzmy na przykład 15 stron tego 15 stron właśnie książki, czy na przykład, nie wiem, 10 minut albo 15 minut i dosłownie ustawiamy sobie budzik na 15 minut i patrzymy wyłącznie na jakieś sprawozdanie finansowe, wyłącznie na jakieś artykuły branżowe, które właśnie chcemy przyswoić po to, żeby zwiększyć naszą wiedzę odnośnie danej branży, czy odnośnie danej spółki. Ważne, żeby to jakkolwiek mierzyć i to jest kolejna sprawa, przez którą wiele osób tak naprawdę na początku już drogi ma dosyć duże problemy z tym, żeby przyswoić jakieś nawyki, no bo biorąc pod uwagę te nawyki, James Clear mówi tutaj o tym, ja już sobie otworzę książkę, którą zaznaczyłem, że można wyróżnić takie cztery Cztery stany. Najpierw jest sygnał, później jest pragnienie, później jest reakcja i później jest nagroda. No i tak naprawdę biorąc pod uwagę te cztery proste etapy, sygnał, pragnienie, reakcja, nagroda, w jaki sposób, o co tutaj tak naprawdę chodzi, tam później James rozwija ten temat. Sygnał to jest na przykład sygnał nowej wiadomości w telefonie. Mamy wiadomość, pragnienie, no to chcesz zobaczyć treść takiej wiadomości. Reakcja, sięgasz po telefon, odczytujesz wiadomość, nagroda, zaspokoiłeś pragnienie odczytania wiadomości. Oczywiście wchodzą tu w grę dosyć mocno hormony, ale o co mi chodzi? Dlaczego ja to tak naprawdę w tym momencie czytam? Ano z jednego powodu. Dlatego, że zauważmy, że te złe nawyki zazwyczaj mają nagrodę od razu. I to jest ten bardzo potężny problem. Bardzo często właśnie mamy tak, że jeżeli, nie wiem, zjemy chipsy, no to od razu mamy tę nagrodę, od razu czujemy się lepiej. Oczywiście w długim terminie jest to niekorzystne, ale to jest problem i różnica między tymi dobrymi nawykami a złymi nawykami. Złe nawyki, no jednak właśnie mają tę gratyfikację od razu, a te dobre nawyki mają gratyfikację opóźnioną, więc my musimy sobie w jakiś sposób wynagrodzić właśnie ten dobry nawyk. Bardzo dobrym sposobem jest prowadzenie takiego dziennika zwycięstw, tak to się nazywa, tak to James Clear tutaj nazywa. Chodzi o to, żeby zapisywać na przykład dzień, w którym mi się wszystko udało, zapisywać, co się udało. To nie chodzi o to, żeby pisać jakiś poemat, tylko 3-4 zdania, albo ewentualnie można sobie na przykład podzielić ten miesiąc na poszczególne dni i zaznaczać zielonym długopisem, że mi się udało zrobić jakieś tam najważniejsze 3 nawyki, powiedzmy, albo mi się nie udało. Ja w tym momencie jestem na tym etapie, że prowadzę taki dziennik i mam podzielone, tutaj zresztą mogę pokazać, jeżeli chodzi o mój zeszyt, jak mi się uda, chociaż tutaj nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, bo to jest moje takie bazgroły. Jeżeli będzie coś tutaj widać, nie chodzi o to, co jest tam dokładnie napisane, ale jak sobie zobaczycie, to nawet w miarę widać. Są pierwsze trzy nawyki, znaczy pierwsze trzy rzeczy, które ja muszę zrobić, później jest taka kreska i później jest kilka kolejnych. O co tutaj chodzi? Te trzy nawyki to są coś, co absolutnie muszę zrobić, a ta cała reszta to są rzeczy, które mogę, ale nie muszę. Czyli jeżeli te pierwsze trzy rzeczy zrobię, to już będzie dobrze, to już sobie zaznaczę u siebie w dzienniku na zielono i że wszystko jest ok, a jeżeli zrobię jeszcze dodatkowo te wszystkie inne rzeczy, to zaznaczę takie dwa, zawsze daję sobie zielone ptaszki, że tym bardziej wszystko jest ok. I po miesiącu, nawet po tygodniu można zobaczyć, że możemy kontrolować ten postęp, ewentualnie brak postępu. To też jest jakaś forma takiej gratyfikacji natychmiastowej. Coś ze złego nawyku przerzucamy właśnie do tego dobrego nawyku i to też nam pomaga w tym, żebyśmy utrzymywali ten nawyk. Innym sposobem może być na przykład to, że w momencie, kiedy rzeczywiście wypełnimy ten dany nawyk, czyli po obiedzie będę uczył się inwestowania, będę czytał książkę przez minimum 10 minut albo minimum 15 stron, no to wtedy wrzucamy na przykład, nie wiem, 5 zł do jakiejś skarbonki, może to być oczywiście wirtualna skarbonka i to są pieniądze takie po prostu na przewalenie, nie na jakieś, nie wiem, inwestycje, na jakieś rzeczy ważne, tylko po prostu na to, żeby je przewalić. Moim zdaniem też każdy powinien mieć właśnie tego typu pieniądze, więc to jest coś, co może nam powodować tę natychmiastową gratyfikację. Przenosimy coś, co jest w tym nawyku złym, do tego, co jest w tym nawyku dobrym, bo zazwyczaj te nawyki złe mają po prostu tę natychmiastową gratyfikację, a te dobre mają gratyfikację odroczoną i to jest ten duży problem. Jest też coś takiego, o czym już trochę wspomnieliśmy, ale chodzi mi o piętrzenie nawyków, czyli mieliśmy ten nawyk, że jemy obiad, każdy ten ma nawyk, dobudowujemy do niego dobry nawyk, czyli czytam minimum 15 stron książki o inwestowaniu i jak przeczytam tę 15 stron, to później robię coś tam, coś tam, na przykład, nie wiem, to później idę na trening. Chodzi o to, żeby spiętrzać te nawyki, czyli że mam nawyk, po tym nawyku robię ten nawyk, po tym nawyku robię ten nawyk i to się nazywa właśnie takim piętrzeniem nawyków. Naprawdę bardzo fajnie to wychodzi, jeżeli chodzi o mnie. Też mam kilka takich rzeczy, które właśnie robię jedna po drugiej i mam to też zapisane, że robię to jedna po drugiej. Myślę, że to naprawdę bardzo fajnie nam wychodzi. Czyli podsumowując, pierwsze, co musisz zrobić, to dostosować swoje otoczenie do danego nawyku. Jeżeli chcesz pobiegać, to od razu wyciągnij sobie buty do biegania. Jeżeli chcesz poczytać na środek, w najbardziej widocznym punkcie, daj tę książkę, żeby ona cię aż kuła w oczy. Po drugie, nie twórz jakiegoś nowego nawyku oderwanego od tego, od wszystkiego, co robisz, tylko po prostu jeżeli masz jakiś nawyk, na przykład jem obiad, to później po tym nawyku stwierdzasz, po zjedzeniu obiadu poczytam książkę minimum 15 stron, czyli taki nawyk po nawyku, który już mamy. Kolejna rzecz to jest piętrzenia nawyków, czyli po przeczytaniu książki 15 stron książki robię to, to i to, więc to jest ta trzecia rzecz, czyli piętrzenie nawyków. Czwarta rzecz to jest ta natychmiastowa gratyfikacja, czyli na przykład albo możemy sobie prowadzić taki dziennik zwycięstw, albo możemy też wrzucać 5 zł do naszej skarbonki, czy wirtualnej skarbonki, takie po prostu na przewalenie. Ewentualnie może to być też jakaś rzecz, która nie do końca jest zdrowa, nie wiem, na przykład jakieś zjedzenie chipsów, czy coś takiego, oczywiście jeżeli twoim celem nie jest dieta, jeżeli z tym nie masz problemów, więc to są te cztery takie rzeczy, które myślę, że są najbardziej istotne. Patrzę, czy tak naprawdę o wszystkim powiedziałem. Tutaj też mam jeszcze taki jeden punkt, który myślę, że jest dosyć istotny. Skup się na systemie dojścia do celu, a nie na samym celu. No bo biorąc pod uwagę chociażby sportowców, którzy startują w jakichś zawodach, każdy z nich ma cel jeden, wygrać, ale tak naprawdę to ten proces dojścia do tego celu jest dużo bardziej istotny. To, co robimy codziennie, jest dużo bardziej istotne, więc w ten sposób można wprowadzać te właśnie nawyki finansowe, te nawyki, które właśnie powodują, że jesteśmy lepszymi inwestorami, czyli na przykład właśnie po obiedzie 15 stron książki, po 15 stronach książki przez 10 minut czytam jakiś raport finansowy, po 10 minutach czytania raportów finansowych z zegarkiem w ręku, tak, czyli z tym, że dajemy sobie stoper, po tych 10 minutach przez 15 minut na przykład czytam informacje branżowe. To te nawyki nie mają cię przytłaczać, to nie ma być tak, że od razu zmienisz swoje życie o 180 stopni, albo jak niektórzy mówią o 360 stopni. Chociaż oglądałem kiedyś Hejt Park z Andrzejem Draganem i mówi, że w fizyce kwantowej takie powiedzenie, że coś się zmieniło o 360 stopni, wcale nie musi być bezsensowne, no bo tutaj niektóre cząstki po odwróceniu o 360 stopni mają wtedy znak minus, czyli dopiero 720 stopni jak się przewróci, to wtedy wracają do swojego pierwotnego położenia. Także tutaj uważajmy z tymi powiedzeniami. W każdym razie pamiętajmy o jednej rzeczy, że te nawyki warto wprowadzać po prostu powolutku, bezinwazyjnie niemalże. I ta książka Jamesa Cleara, Atomowe nawyki, która kosztuje jakieś 30 zł, a po Januszowemu możemy nawet mieć ją za darmo, o tym, o czym mówiłem. Myślę, że nam bardzo mocno pomaga i gdybym miał wymienić jakąś właśnie jedną książkę odnośnie tych nawyków, to zdecydowanie James Clear jest absolutnie na pierwszym miejscu. Miało być krócej dzisiaj, ale wyszło jak zawsze, za to bardzo przepraszam. Pytanie do Ciebie, czy Ty też chcesz tego typu filmy na moim kanale, czy jednak mam się głównie skupić tutaj albo wyłącznie skupić na konkretnych spółkach, czy na psychologii inwestowaniu? Napisz o tym w komentarzu. A ja za dzisiaj dziękuję standardowo, samych zysków.